Panie dyrektorze, skąd w ogóle pomysł na sprzątanie dziś tutaj nad brzegiem Wisły?
To nie jest nowy pomysł, bo to jest nasze trzecie już w tej chwili spotkanie. Co prawda 2 lata mieliśmy przerwy ze względu na pandemię i wróciliśmy jak gdyby z powrotem do tego pomysłu, bo on się sprawdził. Kiedy po raz pierwszy sprzątaliśmy tutaj zrzut nad Wisłą, po wielu latach gdzieś tam, gdzie powiedzmy no, poza jakimiś tam służbami, które coś tam sprzątały, no to było no, mnóstwo rzeczy, które trzeba było posprzątać. Ja tylko powiem, myślę, że dzisiaj będzie sporo mniej, tak, bo to jest już któryś dzień tego sprzątania, w zasadzie taki finał. Natomiast wtedy żeśmy 160 worków tak, śmieci tutaj nazbierali, plus prawie 3 metry sześcienne różnych konarów, drzew, tak, które zostały później wszystko to zutylizowane. Także nie jest to nowy pomysł, natomiast cieszący się coraz to większy, bo pamiętam na pierwszym spotkaniu było nas około 30 osób, ostatnio było 40, teraz jest przeszło 50, także dołączyło Biuro Ochrony Środowiska, do nas dołączyła firma ORLEN EKO, są z nami przedstawiciele Związku Zawodowego Solidarność, tak? Także no faktycznie coraz większa grupa, natomiast no jak gdyby padł również tutaj pomysł taki, że być może warto byłoby to rozszerzyć również o mieszkańców Płocka, tak? Czyli o takiej akcji poinformować trochę wcześniej i zaprosić szczególnie tych, którzy tutaj również, że tak powiem, korzystają, czy to wędkarzy, którzy tutaj często powiedzmy nie do końca legalnie, tak, ale łowią ryby, czy ludzie, którzy tutaj po prostu przychodzą, bo faktycznie jest to takie miejsce dosyć urokliwe, tak? I chodzi o to, żeby po prostu no, faktycznie było czysto, tak? To jak gdyby jedna rzecz, a druga, no to też myślę, że takie zmienianie trochę świadomości ludzi, że mamy wpływ na to, tak, że jak idziemy w innych miejscach, powiedzmy wzdłuż Wisły, to możemy o tym samym pomyśleć, tak, że warto było, żeby było czysto, że można też coś tam zrobić. Także no, myślę, że w przyszłym roku, jak się tutaj spotkamy, to będzie nas więcej, tak, i być może właśnie zaprosimy, czy to z organizacji ekologicznych, tak, miasta, czy powiedzmy samych mieszkańców możemy zaprosić, tak, i zrobić taką integrację. Także myślę, że to byłoby fajne.
A jaki teren dzisiaj zamierzacie posprzątać i na ile tych worków, nie wiem, może tak jesteście nastawieni, jesteście przygotowani?
Znaczy przygotowani <laughs> jesteśmy na 100 worków, tak, i myślę, że Chociaż sądząc, ponieważ tak jak mówię, to jest już ostatni etap, bo żeśmy trochę, że tak powiem, wcześniej tutaj ogarniali, żeby tego nie zostawiać tylko i wyłącznie na dzisiaj. Ten teren był tak, powiedzmy, już trochę przez nas ogarnięty. To było około tam chyba 24 worków, które już żeśmy wywieźli. Natomiast no, dzisiaj nastawiamy się na tą drugą część, do której tam trochę gorszy jest dostęp, tak? Czyli tutaj jak rurociąg naporowy z zrzutu ścieków oczyszczonych do Wisły, tak, to tamtą stronę chcemy posprzątać. Zaprosiliśmy, a w zasadzie sami zadeklarowali strażacy, którzy jest tu brygada strażaków z OSP Konopiska zaprzyjaźnionych, którzy no, planujemy tam powiedzmy jakieś tam suche drzewa, bo to z tym mieliśmy problem ostatnio, jak żeśmy byli, tak, że po prostu nie mogliśmy tych suchych konarów, powiedzmy, nie byliśmy przygotowani do tego, żeby je posprzątać. No teraz planujemy, żeby to po prostu zrobić, także.
Panie dyrektorze, wygląda na to, że PKN ORLEN bardzo pokazuje wszystkim, w jaki sposób dbać o środowisko. Czy to łąki, które powstają w mieście, czy to właśnie takie akcje sprzątania. Czyli to dzięki wam gdzieś tam powinno się w naszych głowach zatwierdzić, że łatwiej wynieść puste niż zostawić i przynieść takie pełne, prawda? Żeby posprzątać też po sobie, żeby takie akcje były już tylko czysto rekreacyjne gdzieś za chwilę.
Dokładnie tak i na to liczę. Ja powiem tak, jak myśmy pierwszą akcję robili, to akurat było też jeszcze sporo wędkarzy tutaj i oni widzieli, jak my sprzątaliśmy. I to było fajne, że w momencie, kiedy myśmy sprzątali, to oni w którymś momencie po prostu wstali i też wokół siebie tutaj, tak, pamiętam to tu, tam jakiś łowił ryby, tak, i po prostu wstali i też jak gdyby mieli swój udział w tym, że coś tam pozbierali do worka, tak, i zanieśli tam, gdzie myśmy te worki po prostu składowali.
A czy to jest też tak, że w ramach tego czasu, kiedy organizujecie te akcje, to jest też trochę czyściej? Zauważacie to, czy nadal bardzo brudzimy?
Tak, zauważamy, że od momentu, jak zaczęliśmy tutaj sprzątać, że faktycznie jest czyściej. Ja no, mówię tak, tu przez wiele lat poza takim, powiedzmy, że tak powiem, zleceniami czyszczenia, tak, do których jesteśmy zobowiązani, no takich akcji nie było. W związku z tym, no powiedzmy tak, jak się popatrzyło, to dosyć czysto, ale jak się weszło troszeczkę dalej, to okazywało się, że jednak nie jest tak czysto. I zauważyłem, że chyba ludzie tak na to zwracają uwagę, że jednak no jak jest czysto, to może warto to, co przyniosłem, to zabrać ze sobą, a nie zostawiać tutaj, tym bardziej, że za chwilę no, przyjdzie ponownie, tak, i miło jest, jak jest czysto po prostu, tak wydaje mi się, że to też tak działa, tak, trochę jak gdyby Na podświadomość ludzi, że no dobrze, no jak jest czysto, to warto to czysto zostawić, tak? Nawet jeżeli trochę brudnie, ale zawsze jak gdyby o to zadbać. Natomiast no wcześniej to zauważaliśmy tutaj, że po prostu no tak jak ludzie przychodzili, coś tam mieli, to wszystko zostawiali, tak? Wszystko tutaj było. To nie tylko kwestia butelek, papierów, tak, ale wszystko, tak? Łącznie z tym, że mieliśmy takie skupiska po prostu śmieci, gdzie było widać, że ludzie po prostu przyjeżdżali nawet tutaj, tak, i wyrzucali te śmieci. Dzisiaj tego już nie ma, także być może, że to właśnie między innymi te akcje do tego się przyczyniają, że jednak no, ludzie może się wstydzą, tak, żeby po prostu inni sprzątają, tak, a on będzie brudził. No, mam nadzieję, że to tak jest.